Come on! Come on, motherfucker! Come on, motherfucker!
Dobry, w poniedziałek wieczór o, kilka przemyśleń po weekendzie, mianowicie e, jestem intensywnie namawiany na mm, nieplanowany powrót na pomost. A to z racji tego, że e, wyniki, jak na w sumie pierwszym takim treningu teraz po naprawie barków, jak widzieliście, są całkiem obiecujące, bo i trzysta dwadzieścia w podwójnej warstwie poszła e, na potrójną warstwę. Jeszcze nie mam powiedzmy tej stabilizacji, no i trochę głowa się wycofuje, bo pamięta cały czas o bólu, natomiast ból się nie pojawił, więc powiedziałem, że za tydzień zrobimy sprawdzian taki, żeby zaliczyć coś w potrójnej warstwie i jeżeli uda się zrobić jakiś dobry wynik, to wystartuję za dwa tygodnie w Siedlcach. Już się tam z organizatorem uzgodniłem, ale to nie jest nic pewnego. To jest pomysł Obcola i on mnie w sumie do tego namawia. Ale że jest to jeden z możliwych scenariuszy, to poświęcę teraz ten tydzień, a nawet półtora tygodnia na stabilizację, na profilaktykę barków, na ustabilizowanie bicepsu, najszerszy, zębaty, no większość takich rzeczy po prostu, które mogłyby mi pomóc zapanować nad sztangą w potrójnej warstwie. Może inaczej. Sam w sobie jestem już na tyle wyuczony, że byłbym w stanie nad nią zapanować, ale nie panuję cały czas nad tą prawą ręką i nie będę nad nią panował nigdy w, w pełni. Dlatego muszę postarać się uruchomić wszystkie jakieś jednostki motoryczne dookoła, żeby spróbować w jakikolwiek sposób to zastąpić, więc teraz będę robił takie treningi. Ewentualnie jeszcze dzisiaj jakieś military pressy, ale dość mały ciężar z bardzo wolną ekscentryką. Tricepsowi chyba dam dzisiaj spokój, dam spokój dzisiaj tricepsowi, ale zrobię sobie rotacje kubańskie, zrobię sobie trap T-race'y, zrobię sobie face pulle, już bez, bez rotacji, bo jak będę robił kubańskie, no to po co robić rotację na T R X-ie przy face pullu, tak? No i takie pierdoły sobie porobimy. Także tyle z kwestii treningowej, a co do startu, to będziemy myśleć później. Dobra, standardowo jako wzmacnianie stabilizacji do wyciskania <clears throat> aktywacyjnie zazwyczaj, ale w tym wypadku nie będzie to aktywacyjnie, a po prostu ćwiczeniowo drążek, z tym, że chwyt neutralny, bo przy chwycie, czy na chwycie troszeczkę mnie napierdala ten e, triceps, a że ważę znowu kurwa za dużo, to pozostanę sobie na piątkach.
Ale dzisiaj przyjemna muzyczka leci.
Muszę taką muzyczkę mieć, żeby wiesz. Planowałem startować z wagą około stu dziesięciu kilo, a dzisiaj waga mnie oszukała i pokazała prawie sto szesnaście. Więc chyba muszę ją wymienić. Jakaś zepsuta jest. Aczkolwiek i tak już się staram mniej żreć. Znaczy dobra, dzisiaj żarłem jak świnia, ale wczoraj ciutkę mniej.
No, tryb zlew.
Bo wczoraj, powiedzmy, odczuwałem syndrom dnia poprzedniego. Mianowicie nakupiłem sobie miodu pitnego, jakieś browary. No i naszło mi wieczorem, w sobotę w sensie, jak nigdy tego nie robię, żeby się bucha zajarać normalnie. Bo nie lubię tego, ale tak mi naszło, żeby się wychillować po treningu, rozluźnić troszeczkę. I jak zawsze ktoś przychodzi, chodź zajaramy, chodź to, chodź to. Ja nigdy tego nie robię, bo nie lubię. Tak teraz jak chciałem, nie ogarnąłem nic, kurwa.
Żaden.
Grzegorz, bo chciałeś się odnieść do wyciskania, do pełnego wyprostu rąk.
Ja nie mam pełnego wyprostu, ja mam przeprost.
Ech, powiedzmy sobie, no może nie sobie, ale szpecom, że wyciska się zawsze w pełnym zakresie do pełnego wyprostu. A czy ktoś posiada przeprost, czy nie, to świadczy tylko o dominacji przykładowo tricepsu względem słabego bicepsu. I kwestia jest wzmocnienia bicepsu, ale nigdy, kurwa, przenigdy nie wyciska się, nie blokując łokci, kurwa!
Tak!
No! Ale roid rage, ale roid rage. Dobra, lecym, lecym, lecym następnym.
Chcesz, tak?
Co?
Gumkę? Recepturkę?
Chcę! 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 Zaraz tylko e, się powieszę.
To przepisz mi krychę.
A krycha, krycha.
Czyli napierdalamy biceps. Steak i biceps.
Wiesz co, też od rączka sobie zacznij, może nie?
Ja robię to samo co ty.
Tylko w twoim wypadku ej, nachwyt, kolego. Nachwyt z przodu.
Nie.
Napierdalaj. No. Jedziesz, kurwa. Ładnie!
O!
No i dobra, to ja sobie wezmę teraz T R X-a i porobię sobie facepullę.
Face full.
Facepulę, tak. No, jeszcze jedna seryjka w bluzie, a potem się będzie można kapkę zoblekać.
Ja, striptease.
Grzegorz, porozmawiajmy o naszych kochanych migrantach.
Tak.
Widzowie lubią takie tematy.
Ciapki?
Tak. Czy przygarnąłbyś pod swój dach biedne dziecko z lasu, którego ojciec dmucha mu dymem ze szluga w oczy, żeby płakało?
Żeby płakał?
Następnie wystawia swoją kobietę z dzieckiem naprzód pod ogrodzenie, bo sam wie, że dostaną z gazu. Dlatego on już tam nie podchodzi, bo nie <laughs> chce płakać.
Bo nie chcę płakać.
Czy przyjąłbyś, jako dobry chrześcijanin, czy wystawiłbyś ten dodatkowy talerz w Wigilię, żeby mogli przyjść?
Ale, ale oni nie obchodzą Wigilii, więc nie musiałbym. A mam ogródek na tyle duży, że budę bym postawił.
A ja mam bombki na choince, boję się, żeby to wykorzystali. <laughs>
Z prochem w środku?
To. O Boże. A w sumie dociera co chwilę. Tak jak nie oglądam telewizji, tak radia słucham w samochodzie. I aż wszedłem w te wszystkie zdjęcia tych fali, tych gnoi. I powiedzcie mi, jak wojsko ma reagować, skoro nic nie może tak naprawdę zrobić. Ech, to ja nie wiem, może kibiców tam kurwa wyślijmy. No, tak to widzę. I z drugiej strony, jak czytałem wpisy ludzi z tych okolicznych wiosek tam, które są objęte stanem wyjątkowym, jeden gość tam pisał, że e, siostra jego zawsze wystawiała ciepły posiłek dla tych migrantów i tak dalej, a oni ją napadli, okradli, e, pomieszczenie gospodarcze, pookradali, splądrowali i zabili psa.
Tak.
Także i co teraz w takim wypadku, jeżeli by to całe gówno do nas doszło? Oczywiście my tu jesteśmy daleko z tego, ale niewykluczone, że się gdzieś jakiś taki trafi. I w takiej sytuacji, jeżeli by napadł kobietę i całkiem przypadkowo przechodziłby tam normalny facet pokroju, nie wiem, jak Grześ, czy jakiś normalny facet, spuściłby im totalny wpierdol, wywiózł do lasu, czy gdziekolwiek innego. No przecież my byśmy poszli siedzieć. A jak oni takie coś robią, no to my jesteśmy kurwa nietolerancyjni i nie pozwolimy dzieciom siedzieć w lesie.
Ale na Podlasiu powinna być zlegalizowana broń.
Na Podlasiu to jest w ogóle już swoją... Ja sobie widziałem, jak oni tam gromnicę wystawiają, jak burza idzie, żeby odegnać potwora.
A i, i wszystko z gniazdek!
Kurwa. Daj to dla niego, no! Ty, ale ja tak, ja tak mówię, że do nas to cała swołocz nie dotrze, ale mogą. Jak popierdolą przyczepy, wpierdolą się nie do tej przyczepy, co trzeba i tu wysiądą.
No ja... I pojadę. Na Anglię? Ja, ja, na Czechy, stal bierzemy.
<laughs> No, tragedia.
Chłop, chłop wysiada kurwa na granicy polsko-czeskiej i... I on już wie, co go czeka.
Nie ma. Powiedzmy sobie uczciwie, to co są raporty, co ludzie piszą i dostarczają tematów, które najczęściej w wiadomościach są pomijane, to jedno na sto migrantów to jest dziecko,
Tak. A, na, no i jedno...
które jest tylko tak naprawdę narzędziem.
No. Tak. A jedno na pięćdziesiąt to jest kobieta. O ile w ogóle.
Plus, też sobie powiedzmy jasno, i są wśród nich pierdoleni terroryści i tego mi nie powiecie, że tak nie jest, także chcecie, wpuszczajcie sobie do siebie. Ja nie mam e, zamiaru po tym wszystkim, co czytam, co widzę. Dla mnie to jest bydło.
Oj.
Dla mnie to jest pierdolone bydło.
O.
E, a ci migranci, ci uchodźcy, którzy tak naprawdę potrzebują pomocy z tych biedniejszych, powiedzmy, e, biedniejszego sortu, że tak powiem, oni zostali w kraju. To, co tutaj przyszło do nas, <clears throat> i to też coraz częściej dostaję od e, byłych policjantów, którzy już nie pracują ze względu na to, co kazali im robić i odeszli ze służby.
Mieli honor.
Mieli honor. Bo już pomijam troszkę gówna, co znowu o tej koronapierdolcu dla jebniętych słyszałem w radiu, ale tego nie będę poruszał. E, ale to, co wszystko, co tu przyszło, to już są ci bogatsi, którzy chcą wypierdolić, nie ci, którzy potrzebują pomocy.
Widziałeś kiedyś Slumsa z nowym jabłkiem? Ja nie mam nowego jabłka, a Slums ma.
E, no tak, no. Zatem, jak to się mówi, e, nie każdy islam to terrorysta, ale każdy terrorysta to islam. I co myślisz, że upierdolą mi ten film za to, za, za mowę nienawiści? Przecież to jest rasa pokojowo nastawiona. Fałszywa, zakłamana i w ogóle nic do nich nie mam.
Co, szacunku?
Nawet szacunku, kurwa.
Tak jest.
Jebać.
Auschwitz kurwa nie działa, szkoda. Pewnie jakby się postarali, to by kurwa piece uruchomili.
To wytnę.
Czy zrobić obóz dla uchodźców w Oświęcimiu i stworzyć nową historię?
Za dużo, kurwa, grasz.
Goście, bo mnie kurwa książki pisali. Murowana, a ja bym...
Nawet już w naszych czasach mamy takiego, Breivik się nazywa.
Ale chłopa szanuję.
No, gość wiedział, że chuja mu zrobią za to, co zrobił.
A teraz sobie siedzi w minut.
A teraz żąda szybszego internetu w celi.
Tak. I R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt, kurwa.
Czego?
A najnowszej karty graficznej.
No. No fajnie. No i kurwa szacuken.
Zbieraj kij, zbieraj kij do końca. Z nogi, z nogi, z nogi, tak jest. Kurwa. I do końca, do końca, do końca. Pokaż to się, tak, kurwa.
Co?
Prawie jak crossfitter, kolego. Oj, oj, oj.
Oj, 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 oj.
Ajajaj.
A L M G co to jest?
L M G?
L M G.
Jakiś sar czy coś takiego. Na chuj ci to! Testosteron, a nie kurwa.
Całe życie. Nie, bo ja muszę rok być naturalna, potem mogę przyjmować środki dopingujące. Ale kreatynę już jem spokojnie.
Ojejku, ojejku. Ustawiłem grzanie na siedemnaście stopni, a jest osiemnaście, kurwa.
Za dużo ciepło oddajesz.
What the fuck?
What the fuck?
What the fuck? Druga ręka. Jedziesz, mordo. Jedziesz.
No fine.
Pamiętaj, złota hantelka jest tylko dla golden boyów. Mm.
Aaaa, golden boy.
Jedziesz. Zerknę ci w oko. O Boże.
Taurona?
Ale ty, ale ty masz jakieś uspermione coś widzę. Oho, nieźle. Nieźle, kurwa.
Późno przyszedłem, to wiesz.
Dobra, dobra.
Zabiegałem i laska miała zajebistą koszulkę z Goku. Kurwa nie znajdziesz. Tylko Murika.
Patrz.
Bonkoros!
Dobry! <laughs> Kurwa. O kurwa. O... Marcin! Kurwa! Ten Marcinek to niesamowity jest.
Trzeba zrobić tak jak w dużych dzieciach.
Beknąć, kichnąć i pierdnąć.
Pierdnąć jednocześnie.
Ojku. Oj kurwa, ale się pospinało. Zrobiłem dwie czy trzy serie lekkiego military i już czuję, jak to się pospinało.
No. A idziesz jeszcze na tę falę, czy już nie?
No. Nie, na razie nie. Znaczy umówię się jeszcze w tym tygodniu.
Przez pomostem.
A jutro albo po, pojutrze pójdę, zrobię sobie a, badania krwi. No i jeżeli mam wystartować, to zwiększę sobie teścia do pięciuset na tydzień.
Zaraz ile było? dwieście?
czterysta. No zawsze to setka więcej, no. Tak?
Nie mówię, że nie.
No.
Ja.
Kurwa, Grzegorz! Nie od tej ręki zaczynałeś.
A muszę zacząć od tej ręki?
No przecież teraz jedna będzie miała za długą przerwę, jedna za krótką.
A kurwa.
I będzie zazdrosna. Patrz, człowieku, bekam, pierdzę, ale nie umiem kichnąć do tego. O Jezu, to chyba piwko moje. Tak? Ono mnie woła? <laughs> Tak, dzisiaj tego mema widziałem. Od kiedy nauczyłem się alfabetu Morsa, nie mogę kurwa spać, kiedy pada deszcz. Już trzy razy mnie woła na drinka.
Widziałem się.
Ja się nawadniam browarem, ale w sumie to wiecie, zawsze tak jest. Tak jest.
Nie napierdalaj się?
By the way, nie uwierzycie, kto wczoraj u mnie był i wyciskał. Dawaj, ja już nagrywam, kurku.
Kurwa, z rozgrzewki?
Zaraz zobaczymy, kurwa, co z ciebie, co z ciebie zostało.
A patrz, a ręce się trzęsą, a wszyscy zdrowym ciężarze. O, poszło.
No, a teraz ładnie z brzucha pracujesz.
A co za...
<laughs>
O kurwa, bo się brzuch wysuwa.
Byliśmy się w Bielsku na światłach. Wyjebałem go na początku, mimo że uśliznąłem, ale potem jak się zerwał, to <laughs> poszedł. Mówi, spóźniłem start, kurwa.
No to S, nie?
A nie wiem, czy to...
W kombiku?
Nie, no małe gówno. Zastanawiałem się, co jeszcze mogę dorzucić. No bo skoro sam testosteron, no to wypadałoby jakiś oral dorzucić. Na tym się najlepiej siłę budowało. Ale w sumie nic tam nie mam. Yy, jedyne co mam, to jeszcze paczkę halodrolu. I tak szczerze nie wiem, czy to kurwa <laughs> jest nawet. Ale polecono mi, to sobie to zacznę. I teraz znalazłem coś, co się nazywa White Willow. Też mi to kiedyś polecono, aczkolwiek nie jest to żaden yy, nic anabolicznego. Jedna pozycja mi się tylko tu nie podoba, mianowicie ostatnia, brzmi ona vegan version. No ale benefity używania White Willow. Zmniejsza odczuwanie bólu. E, działa pozytywnie na gęstość krwi, czy tak to przynajmniej mogę rozumieć. E, redukuje dolny ból, ból dolnych pleców. E, redukuje ból kości. E, dobra alternatywa do aspiryny. Przynajmniej tak to zrozumiałem. Antimicrobial action.
L K S I Defenses.
Antioksydant. Ideal for problem skin application. Czyli co, jak ktoś ma ze skórą jakieś te gówna.
Chyba tak.
Used in sports performance. Więc sobie dupnę. Serving size one capsule. Więc se ciulnym.
Pierdolnij sobie, potem zgul brodę i zacznij kurwa crossfit trenować.
Co ty masz z tą brodą, bo tobie nie rośnie, nie?
No, nie, odjebane. Może na testosteronie zacznie.
Piątki też chyba, bo to jest dwa i pół. No kurwa, wszystkie są... Aha, dobra. To te wezmę. Yeah. Jak to kurwa złapać?
O, patrz, nie, patrz, patrz, po mordo. Zajebisty! Jak on to wymyślił? Dobra. Jeszcze jedna. Grzegorz, jakbyś chciał nową pracę, to dzisiaj widziałem fajne ogłoszenie pracy. Robiłbyś za zjeba.
O!
Mianowicie jeden z marketów zatrudni ludzi do... <laughs>
Pilnowania ludzi wchodzenia w maseczkach?
Tak, kurwa!
Ja pierdolę.
Do, do pilnowania, żeby dezynfekowali ręce, żeby chodzili w maseczkach, tudzież sprawdzania, czy są zaczepieni, czyli ogólnie, czy są pierdolnięci, czy nie.
Polska w pigułce. Jak cię znienawidzić jeszcze bardziej?
Ale widzisz, ty jako osoba zaszczepiona i tak śmiejesz się z tych wszystkich absurdów, kurwa, bo to wszystko jest indywidualne.
A czemu mam się nie śmiać?
No bo to są debile, kurwa.
A, bo jak się zaszczepisz, to już nie możesz się śmiać, bo to jest hipokryzja. No chuja już, kurwa.
Znaczy, wiesz, ja też mam szczepienie. Paszport, paszport mam, tak?
Ja też. Ja, ja też mam paszport.
Do dziś mnie boli ręka po szczepieniu.
No, mnie triceps tak rwie od tego czasu, że...
No, w każdym razie paszport mam.
Polsatu.
A nie, bo mam.
A?
Jak mnie teraz nie będą chcieli wpuścić do jakiejś restauracji, wyciągnę papier z takim kodem Q R. Zresztą wiesz, jak to jest, bo też go masz.
No tak. Q R.
No, nie zapomnę, jak się szczepiłem.
O! Tak, to było nie... Trzymajcie za rękę wtedy, pamiętam.
W sumie to nie mogę sobie nawet przypomnieć. I co ci powiem, w tej wersji wiosłowania masz najlepszą technicznie pozycję ze wszystkich twoich wiosłowań. Naprawdę. Aż się kurwa posmyrałem po jojku. Po jojku.
A. Także sobie nie dopierdolę, ale taką...
Ja se, ja se zrobię takie ze dwie seryjki wolnego opuszczania.
Ale tak sześć po pięć zrobię. Tak, bo mniej, ale więcej. Dawaj Stachu, to się kameruje. A ja, bo ty węży chwytasz teraz. No będzie chuj w tą muzykę.
O kurwa. W sumie jeszcze ze trzy seryjki kubanów. A ty jeszcze ze trzy seryjki tu.
A ja plecy.
I może jakieś dwie, dwa ćwiczenia na biceps po trzy seryjki. Tak to u ciebie widzę.
Jestem za.
Tak to u ciebie widzę. E, kubany, ale będę robił z jedną, jedną, jedną ruką.
Bo czkawka.
Kurwa, nie wiem, czy nie będzie za dużo. Nie, muszę wziąć mniejszy. Podaj mi tamte na razie, te małe. Tam jest. Tym se to rozruszam. A zaraz założę coś innego. Nie chcę przegiąć, kurwa. Bo zrobiłbym, a by było za chwilę chrup, kurwa.
Nie! Zaś tricepsu chłop nie mo.
O. Ale czuję, że mam troszeczkę ograniczoną mobilność w tym lewym. Będę się musiał tym zająć. Jutro chciałbym zrobić łapy. Eee, w czwartek wyciskanie, ale takie z martwego punktu. Robię mu ostatnio.
Ale co, Kubana?
No, idę montować vloga, pierdolne piwerko.
Kubana. A ja se majznę biceps i pójdę do chałupy.
Kurwa, coś, mówię ci, mam poograniczone.
Ale co, w prawym też?
No ogólnie, no muszę się troszkę przyłożyć do mobility. Chociaż z każdą serią widzę się zwiększa, więc
Tragedii. Tragedii nie ma na tym.
pospinane, no bo nie zajarałem. No i nawet nie wiedziałem kiedy i zleciało nam na vloga ponad dwadzieścia minut. To jest długi vlog.
No.
Długi, no.
Jakby
Więc, żeby to uczcić,
pierdolę sobie piwerko.
celebrujmy razem.
To kiedyś, nie? Po staremu na YouTube tak było, że jak miałeś powyżej dziesięciu minut, to wszyscy nagrywali dziesięć jeden, dziesięć dwa, tylko po to, żeby więcej reklam pierdolić.
A ja słyszałem, że jak będę pił piwo na YouTubie, to mi usuną kanał. A piwo to nie jest alkohol, jest to napój chłodzący. Zatem ono mi za każdym razem smakuje inaczej, smacznie, zawsze dobrze, ale za każdym razem inaczej. No chyba że jest to zwykły żywiec, to ja go po prostu kurwa nie lubię.
Nie, no żywiec to nie.
I stoi tam w lodówce do dziś ten, co mi przyniósł w kurach jakiś czas temu.
Tak. I taki zadowolony wchodzi, patrz się co ma, patrz co ma, eee, wyjdź.
No! Nie pożegnałeś się!
Elo?
O fuj! Ale jesteś brzydki! Grzegorz, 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 Grzegorz! Ah.